Niestety, praca na rzecz gminy nie polega w sposób jednoznaczny, punktowy, trzymania się przepisów, a dzięki czemu, dzięki czemu te przepisy spowalniają pracę. Druga rzecz. Proszę Państwa, ja jestem sfrustrowany tą dyskusją, nie tylko tą, ale po raz kolejny, ponieważ sprawa jest prosta jak konstrukcja cepa, a my niestety dyskutujemy nad... Musi mieć Pan szacunek dla urzędu burmistrza i musi mieć Pan szacunek dla organu, który stara się możliwie jak najlepiej wypełniać swoje obowiązki i działać na rzecz mieszkańców. Chciałbym tylko powiedzieć, że łatwo widzieć w cudzym oku zadrę, ale w swoim belkę to trudno. Ale wiem, że to jest głos wołającego na pustyni.